Mam na imię Paweł Kowalski, jestem zawodnikiem startującym na jedną czwartą mili.
Oprócz nich jeszcze jedna mała grupka, czternaście aut jeszcze, jeszcze czeka na parkingu na wyjazd.
E, dzisiaj przyjechałem do Lublina, żeby e, wziąć udział w ostatniej eliminacji e, jednej czwartej mili. E, ilość punktów zdobytych w sezonie wskazuje na to, że nawet gdybym zajął w sumie w tej chwili czwarte miejsce, jestem w stanie ilością punktów e, odebrać tytuł mistrza Polski w klasie R W D Turbo. Auto, którym przyjechałem, jest to Porsche dziewięćset jedenaście, model dziewięć sześć cztery. Jest to jedno z ostatnich klasycznych Porsche, które jest zasilane silnikiem chłodzonym powietrzem. Wszystkie inne to już czajniki. Tutaj na ulicy podczas tych zawodów udało się uzyskać prędkość około stu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę po dystansie tych czterystu metrów. Auto przyspiesza od zera do stu w dwie i sześć dziesiątych sekundy. Fajna impreza, oby tylko nie padało.
Tomek Witora jest na lewym torze, Honda C R X, wolnostart. W prawym torze tego pana nie muszę przedstawiać, ale pro forma powiem, Arek Oziębło, czyli Os. I drugi przejazd Audi S cztery po rocznej przerwie. Jakieś ciągle awarie ciągały się za tym samochodem. Ale wygląda, że w tej chwili już działa. To, że kopci, to tak ma być. To jest przewidziane, tam się wypala olej z turbiny, ale to nic groźnego. No, chyba najbardziej hardkorowe auto w ogóle, które u nas startuje. Leciutki, tak że można dosłownie podejść z tyłu i go podnieść. Jedna osoba swobodnie podnosi ten samochód. Zainstalowany wheelie bar, żeby nie podrzucało za bardzo przodu do góry. Klasa mini, silniczek jeden trzy. Jest to auto wolno ssące. I Paweł twierdzi, że ma tam stopień sprężenia około osiemnastu. To nie